Kurnik był dezynfekowany. Było sprzątanie. I w taki sposób kurczaki sobie przeniosłem. Mam nadzieję, że żyją. No, wychodźcie sobie. No, kurnik. Trochę długo im zajęło siedzenie, no bo mi zajęło też długo sprzątanie. No, marudy. Wychodzić. Jeszcze mam w drugim kartonie perliczki i trochę kurczaków. Są wszystko kury zagrodowe. Urosły trochę, ale trzeba im było trochę zmienić warunki. O, jeden kurczaczek nie mógł wyjść. To jest karzełka polskiego akurat barwa. Dzika. Jesteś dzika? Czy dziki? Chyba kogutek jednak. W tym roku przeważa. Większość kogutków się kluje. No tutaj mam perliczki z kurczakami. Wychodzić. Wychodzić. Kusy. Kusy. No. I wszystkie razem.